Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Harry Potter i Więzień Azkabanu. W tym odcinku sobie pozbieramy resztę kart. Brakuje nam ich ile? jedenaście kart sławnych czarodziejów, dziesięć kart sławnych czarownic i postaram się je zebrać w tym odcinku. W sklepie już nie ma, natomiast możemy je kupić od handlarzy.
Do you collect cards? I've got a rare one for sale.
dwadzieścia pięć fasolek. Idealnie.
Great, it's a deal.
Appreciate the business, Harry.
pięćdziesiąta piąta karta nasza.
Beatrix Bloxam, seventeen ninety-four to eighteen ten, author of the Toadstool Tales, a series of children's books since banned because they have been found to cause nausea and vomiting.
Beatrix Bloxam. Szósta karta sławnych czarownic. Kupujemy następną.
Hey, Potter! Interested in buying a collector's card?
Tym razem sto fasolek. No, nieco drożej.
All right.
Thanks for the business, Harry.
Pięćdziesiąta szósta karta czarodziejów. Karta sławnych czarownic nawet. I to jest chyba ta.
Carlotta Pinkstone, nineteen twenty-two to the present. Famous campaigner for lifting the International Confederation of Wizards' Statute of Secrecy and telling Muggles that wizards still exist. Miss Pinkstone has been imprisoned several times for her blatant and deliberate use of magic in public places.
Carlotta Pinkstone. Siódma karta. Zobaczmy, czy ma dla nas więcej.
Do you collect cards? I've got a rare one for sale.
trzydzieści dyniowych pasztecików.
All right.
There you go, Harry.
Pięćdziesiąta siódma karta już. Karta sławnych czarownic. Tylko która to była?
Cliodne, medieval, dates unknown. Irish druidess who discovered properties of moon dew.
Klajodni. Ósma karta sławnych czarownic. Czy ma dla nas więcej?
Do you collect cards? I've got a rare one for sale.
sto fasolek.
All right.
Cheers, Harry. See you later.
Pięćdziesiąta ósma karta. I tym razem jest to karta sławnych czarodziejów.
Crispin Kronk, seventeen ninety-five to eighteen seventy-two. Sent to Azkaban for continuing to keep sphinxes in his back garden despite repeated warnings.
Crispin Kronk.
Fancy buying a collector's card, Harry?
Tym razem sto siedemdziesiąt pięć fasolek.
Great, it's a deal.
There you go, Harry.
Mamy już pięćdziesiąt dziewięć kart i tym razem jest to karta sławnych czarownic. Chyba ta.
Dorcas Wellbeloved, eighteen twelve to nineteen oh four, founder of the Society for Distressed Witches.
Dorcas Wellbeloved. dziewięć na piętnaście kart sławnych czarownic. Ciekawe, ile on tego ma.
Fancy buying a collector's card, Harry?
Tym razem pięćdziesiąt fasolek.
I'll buy that.
Cheers, Harry. See you later.
Mamy już sześćdziesiąt kart.
Dymphna Furmage, sixteen twelve to sixteen ninety-eight. Famously abducted by pixies while on holiday in Cornwall and lived in mortal dread of them thereafter. Failed to persuade the Ministry of Magic to have all pixies humanely destroyed.
Dymphna Farmage. dziesięć na piętnaście kart sławnych czarownic.
Hey, you three. Looking for any collector's cards?
sto pięćdziesiąt fasolek.
Great, it's a deal.
Cheers, Harry. See you later.
Mamy już sześćdziesiąt jeden kart.
Edgar Strulger, seventeen oh three to seventeen ninety-eight, inventor of the sneakerscope.
Edgar Strolger. sześć na piętnaście kart sławnych czarodziejów. Czy ma jeszcze coś?
Hey, Potter! Interested in buying a collector's card?
sto dwadzieścia pięć fasolek.
You've got a deal.
Appreciate the business, Harry.
sześćdziesiąta druga karta. Tylko nie wiem, która to jest. Chyba ta.
Elfrida Clagg, sixteen twelve to sixteen eighty-seven, chieftainess of Warlock's Council.
Elfrida Clagg. Jeszcze nam brakuje cztery karty sławnych czarownic. Chyba u niego kupimy wszystko.
Hey, you three. Looking for any collector's cards?
osiemdziesiąt dyniowych pasztecików tym razem.
You've got a deal.
Appreciate the business, Harry.
sześćdziesiąta trzecia karta sławnych czarodziejów.
Ethelred the Ever-Ready. Medieval, dates unknown. Famous for taking offense at nothing and cursing innocent bystanders. Died in jail.
Ethelred Czujna. Ciekawe. siedem na piętnaście kart sławnych czarodziejów.
Fancy buying a collector's card, Harry?
sześćdziesiąt dyniowych pasztecików.
Sounds good. I'll buy it.
There you go, Harry.
Mamy już sześćdziesiąt cztery karty. Pytanie, co to za karta jest?
Glanmore Peaks, sixteen seventy-seven to seventeen sixty-one. Famous slayer of the sea serpent of Cromer.
Glanmore Peaks. Ósma na piętnaście kart sławnych czarodziejów. Dobra, może pójdziemy do kogoś innego. Nie będziemy wszystkiego kupować u tej jednej osoby.
You must feel relieved, Harry, with those Dementors finally gone.
Nie ma nikogo.
I wonder who drove them off.
Może na piątym piętrze ktoś będzie? Jednak nie, tutaj też nikogo nie ma. No to może na czwartym ktoś będzie.
Piggy Wiggy.
Powinien ktoś być. Jest.
Hey Potter, interested in buying a collector's card?
Po to tu jestem. dziesięć dyniowych pasztecików.
Great! It's a deal.
Cheers, Harry!
sześćdziesiąta piąta karta z kolei.
Ignatia Wildsmith, twelve twenty-seven to thirteen twenty. The witch who invented Floo powder.
Ignatia Wildsmith. dwanaście na piętnaście kart sławnych czarownic. Czy ma dla nas więcej?
Hey, you three! Looking for any collector's cards?
dwieście fasolek, wow, to już jest drogie.
Sounds good. I'll buy it.
Thanks a lot!
sześćdziesiąt sześć kart czarodziejów.
Jocunda Sykes, nineteen fifteen to the present. Famous for flying across the Atlantic on a broomstick, the first person to do so.
Jocunda Sykes. Jeszcze tylko dwie karty sławnych czarownic.
Hey Potter, interested in buying a collector's card?
pięćdziesiąt dyniowych pasztecików.
All right.
Thanks a lot!
sześćdziesiąta siódma karta czarodzieja. Sławnych czarownic. Tylko która?
Morgan Le Fay, medieval, dates unknown. King Arthur's half-sister, dark sorceress, enemy of Merlin.
Morgana Le Fay. No, to już jest postać historyczna. Karty sławnych czarownic czternaście na piętnaście. Zobaczmy, czy ma coś jeszcze dla nas.
Do you collect cards? I've got a rare one for sale.
Ile kosztuje? pięćdziesiąt fasolek, ok.
You've got a deal.
Nice doing business with you.
sześćdziesiąta ósma karta. Tym razem jest to karta sławnych czarodziejów.
Mungo Bonham, fifteen sixty to sixteen fifty-nine, famous wizard healer. Founded Saint Mungo's Hospital for magical maladies and injuries.
Mungo Bonham. Ok. dziewięć na piętnaście kart sławnych czarodziejów. Jaka tym razem karta?
Fancy buying a collector's card, Harry?
sto dwadzieścia pięć fasolek. Ok.
I'll buy that.
Thanks a lot!
sześćdziesiąta dziewiąta karta. Zobaczmy, co to za karta. To jest chyba ta.
Norval Twonk, eighteen eighty-eight to nineteen fifty-seven. Died saving a Muggle child from a runaway manticore. Posthumously awarded the Order of Merlin, first class.
Norvel Twonk. No i już mamy coraz mniej do zebrania.
Wanna buy a collector's card, Harry?
Po to tu jestem. dwieście dwadzieścia pięć fasolek. Wow, coraz drożej.
I'll buy that.
Thanks a lot!
siedemdziesiąta karta. Czy to on?
Oswald Beamish, eighteen fifty to nineteen thirty-two. Pioneer of goblin rites.
Oswald Beamish. Jeszcze cztery karty sławnych czarodziejów i jedna karta sławnych czarownic.
Hey, you three! Looking for any collector's cards?
siedemdziesiąt dyniowych pasztecików. No, nie wiem.
No thanks.
Hope we can do business later.
Pójdziemy sobie do kogoś innego. Może u kogoś innego będzie taniej. Na trzecie piętro na razie nie wchodzimy. Na trzecim piętrze i tak nic nie ma. Ale na drugim może ktoś będzie. Tutaj nikogo nie ma. Tutaj też. Tutaj tym bardziej. Dobrze, więc... O nie, tutaj jest ktoś.
Harry, shouldn't you be in hiding or something?
Ale to niestety nie jest handlarz.
Sirius Black escaped, you know. He's on the loose again.
Wobec tego chodźmy na pierwsze piętro.
Did you complete your card collection yet, Harry? I bet there are some still hiding around Hogwarts.
Potrzebujemy handlarza jakiegoś.
Oh, Harry, aren't you terrified? Sirius Black's escaped again!
Jak na złość nie ma żadnego handlarza. Tutaj na dole nikogo nie ma. Nikogo nie widać. Może tutaj ktoś będzie? I mamy kogoś.
Hey, you three! Looking for any collector's cards?
To zależy, ile kosztuje. siedemdziesiąt? Tyle samo? No dobra, kupimy. siedemdziesiąt dyniowych pasztecików.
You've got a deal.
Thanks a lot!
siedemdziesiąta pierwsza karta. Pytanie, która?
Thaddeus Thurkell, sixteen thirty-two to sixteen ninety-two. Famous for producing seven squib sons and turning them all into hedgehogs in disgust.
Tadeusz Terkel. Jeszcze trzy karty sławnych czarodziejów. Co tam jeszcze masz?
Hey, Potter! Interested in buying a collector's card?
siedemdziesiąt pięć fasolek, ok.
Yeah, I'll take it.
Thanks a lot!
siedemdziesiąta druga karta. I tutaj mamy ostatnią kartę sławnych czarownic. Pytanie tylko, która to jest. Chyba ta.
Wendelin the Weird. Medieval, dates unknown. Alleged to have enjoyed being burnt at the stake so much that she allowed herself to be captured forty-seven times in various disguises.
Wendelina Dziwaczna.
Jeszcze jedna karta.
Fancy buying a collector's card, Harry?
czterdzieści dyniowych pasztecików. No dobra, niech będzie.
Sounds good. I'll buy it.
Enjoy, Harry!
siedemdziesiąta trzecia karta. I który to był? Oni już chyba byli wszyscy. Chyba ten.
Wilfred Elphick, eleven twelve to eleven ninety-nine. First wizard to be gored by an African erumpent.
Wilfred Elphick. Jeszcze dwie karty, sła-, dwa, dwie karty sławnych czarodziejów.
Do you collect cards? I've got a rare one for sale.
dwadzieścia dyniowych pasztecików.
Yeah, I'll take it.
Nice doing business with you.
siedemdziesiąta czwarta karta czarodzieja. Która to była? Ta?
Zhu Yen, fourth century B C, Chinese alchemist.
Junien. Okej, brakuje nam jeszcze jednej. A gdzie ona poszła? Jeszcze chcę coś kupić. To wróćmy się może do, do góry po prostu. Na samą górę pójdziemy.
Hagrid.
Na siódme piętro.
Starsharp.
Jeśli tam nie będzie sprzedawcy, to znaczy, że trzeba iść do sklepu Freda i George'a. No i nie ma nikogo.
Fortuna Major.
Także idziemy do sklepu Freda i George'a. Może coś oni poradzą na to.
Hi, Fred. Hi, George.
Tutaj? Jest, mamy siedemdziesiątą piątą kartę.
Harry Potter, the boy who lived.
Harry Potter. Ostatnia karta. Ale jeszcze nam brakuje chyba pięć. No, jeszcze nam brakuje pięć. O, teraz mamy jakąś komnatę. Jakieś kolejne wyzwanie. Wow. Komnata fasolek.
Spongify.
siedemdziesiąta szósta karta.
Spongify.
siedemdziesiąta siódma karta. Zobaczmy siedemdziesiątą szóstą i siedemdziesiątą siódmą.
Godric Gryffindor, medieval, dates unknown. Co-founder of Hogwarts, gave his name to one of the four Hogwarts houses.
Godric Gryffindor.
Salazar Slytherin, medieval, dates unknown. Co-founder of Hogwarts, gave his name to one of the four Hogwarts houses.
Salazar Slytherin. No to idziemy po kolejną kartę. Zobaczmy, co to za karta.
Dumbledore, headmaster of Hogwarts.
Dumbledore. Jeszcze nam brakuje kilku kart. Jeszcze dwóch nam brakuje dokładnie. To jest akurat komnata fasolek, w której byliśmy już chyba trzy razy. Albo więcej. Tyle, że teraz nie mamy żadnego czasu. O, tutaj mamy kolejną kartę.
Depulso!
siedemdziesiąta dziewiąta karta.
Rowena Ravenclaw, medieval, dates unknown. Co-founder of Hogwarts, gave her name to one of the four Hogwarts houses.
Rowena Ravenclaw. Czyli nam brakuje jeszcze Helgi Hufflepuff, z tego co widzę. Dobrze. Tylko gdzie jest ta ostatnia karta? O, tam jest. Dobra, zaraz tam pójdziemy. Jeszcze tylko pozbieramy sobie tutaj, co jest. Na środku. Nie wiem, czy nam to będzie potrzebne, ale lepiej mieć niż nie mieć. I mamy ostatnią kartę czarodzieja. Zaraz zobaczę, co to za karta.
Dobra, zobaczmy, co to za karta. Prawdopodobnie Helga Hufflepuff.
Helga Hufflepuff, medieval, dates unknown, co-founder of Hogwarts, gave her name to one of the four Hogwarts houses.
Helga Hufflepuff. Ostatnia karta. Czyli mamy już wszystko. dziesięć na dziesięć. Carpe Retractum, Draconiforce, Lapifors dziesięć na dziesięć. Glacius dziesięć na dziesięć. Potworna Księga Potworów pięć na pięć. Loty na Hipogryfie pięć na pięć. Chochliki pięć na pięć. Hasła do portretów osiem na osiem. I karty kolekcjonerskie wszystkie osiemdziesiąt. Dobrze. Pytanie teraz, jak stąd wyjść? Tędy? Okej, udało się wyjść. A w kolejnym odcinku już będziemy robić egzaminy końcowe. Także na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!